Cześć YouTube! Dzisiaj materiał o mojej chorobie. To, że mnie boli gardło, to raz, a dwa, już całkiem z nudów chyba, albo z braku zajęć, postanowiłem sobie przywieźć samochód z Ameryki. Kupić, sprowadzić, jak zwał, tak zwał. Cały czas gdzieś tam się przewija ten temat samochodów z Ameryki, coś tam naprawiamy tych samochodów troszkę, coraz mniej, wiadomo, ale gdzieś tam jakby, no, poczułem ten, ten flow i zacząłem grzebać. Yy, udało się nabyć ten wóz. Jest to Mercedes G L S z dwa tysiące osiemnastego roku, czterysta pięćdziesiąt oznaczenie, czyli, czyli trzylitrowy uturbiony motor, z przebiegiem sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Mogę zdradzić, że udało się go wyrwać za bardzo dobre pieniądze. Grubo poniżej stówy kosztuje mnie ten samochód tutaj w tym miejscu. I idąc za, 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 za ciosem, często też mm, klienci, którym naprawiamy samochody, albo gdzieś tam nas z, z, znajdą, czy, czy obserwują, pytają, czy mamy możliwość sprowadzenia takiego samochodu, czy zajmujemy się importem. E, otóż oficjalnie od, y, mogę zakomunikować, że już niedługo takim importem się właśnie zajmiemy. Powstanie tutaj u nas w Polance, w siedzibie AACOLOR, filia warszawskiej firmy Car for You. Na pewno będziemy tutaj starali się odpalić nowy kanał na YouTubie. Tam będziemy pokazywać właśnie naprawy takich samochodów, ile kosztują części, jak to wszystko wygląda od kuchni. To jest akurat mój samochód, więc mogę o nim mówić wszystko. Nie ma problemu, że tam jakiś klient będzie potem miał z tym jakiś problem, więc tutaj na pewno podlajkujemy, pod, znaczy podepniemy jakieś linki do stron, do W W W, do YouTube'ów i tam będzie wszystko. O tym samochodzie co można więcej powiedzieć? Jakby z mojego doświadczenia starałem się szukać taki samochód, który by groźnie wyglądał na, na zdjęciach, żeby nie każdy chciał go licytować, a nie był jakiś taki strasznie przerażający i drogi w naprawie. Plusem tego wozu jest to, że mamy środek zachowany w idealnym stanie. Pirotechnika, czyli wszystkie poduszki, pasy zostały nietknięte. Widocznie gdzieś tam musiał się prze-, przemieszczać, jak dostał strzała tutaj z prawej strony z boczku. Co prawda podłużniczka tutaj troszeczkę oberwała, ale no to wszystko, wszystko jest do naprawy. Cała, jakby całe uszkodzenie skupiło się w jednym miejscu. Nie mamy po, wszystkie elementy na tym samochodzie są w oryginalnej farbie, w idealnym stanie. Tak naprawdę przelakierujemy tutaj trzy cztery elementy i jest wszystko. Jak na taki duży samochód naprawa nie będzie jakoś strasznie tutaj rozległa, jeśli chodzi o, o całe auto. Wiadomo, skupimy się tutaj na tej podłużnicy, na wymianie tego przodu. Silnik zapala, czy tam odpala, czy tam się kręci, bo to też nie wiem, jak tego, to, tego, jakiego sformułowania użyć, żeby nie było głupich komentarzy. Więc wkładając kluczyk do stacyjki, motor y, reaguje. Silnik, y, mówię, pali, biegi wchodzą, samochód, y, samochód się toczy, tutaj po placu jeździ. Y, no co, trzeba go rozebrać, zrobić listę części, zobaczymy, jak to wyjdzie, jakie to będą koszta, czy takie auta się opłaca, czy się nie opłaca. Z rozbiórki, z szukania części, z cen części poszczególnych, z naprawy, jak to wyglądało i finalne podsumowanie wszystkich kosztów zakupu, transportu, opłat akcyzowych, części i naprawy. A właśnie, bo to też nie jest tak do końca, to jest jeden samochód z dwóch, który kupiłem. Ten jest taki trochę większy, ale zaraz sobie pójdziemy na dół, tam jest troszkę mniejszy i wydaje mi się, że mniej uszkodzony, więc tamten weźmiemy na tapet na pierwszy strzał.
Więc chodźmy na dół, zobaczmy drugiego Mercedesa i też biały. Jesteśmy już na dolnym placu, pod firmą, pod halą i oto on, drugi biały Mercedes. E-klasa Coupé, zdaje się C dwieście siedem oznaczenie Mercedesa z dwa tysiące trzynastego roku. Yy, I też muszę przyznać, że tani wóz, jak na razie. Zobaczymy, jak będzie finalnie. Jakby na, na podstawie <laughs> mojego doświadczenia, jak obserwowałem te samochody na aukcjach, patrzyłem na te zdjęcia, to właśnie szukałem takiego samochodu, który na zdjęciu wyglądałby tak nie do końca fajnie, ale gdzieś tam szukałem takich smaczków, które gdzieś tam uświadomiły mnie w przekonaniu, że to jest właśnie dobry wybór, bo pod maską tak naprawdę nic tu się wiele nie stało, jeśli chodzi o elementy takie konstrukcyjne. Tutaj można zobaczyć, podłużnica jest nietknięta, beleczka tu się przełamała, gdzieś ten strzał poszedł tutaj bardziej bokiem i górą. Tutaj wzmocnienie, wzmocnienie zostało uszkodzone. Tak samo jak w G L S-ie. Silnik odpala, nawet tu lampeczka jedna się ocalała, więc tu z przodu co? Musimy na pewno ten przód rozebrać, musimy zrobić sobie listę części i to, co mówiłem na przykładzie Mercedesa u góry. Wszystko będzie na kanale Car for You. Tam się zajmiemy, skupimy yy, konkretnie na omówieniu yy, jakby procesu zakupów, jak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o, o chęć nabycia takiego samochodu. Yy, tam powiemy właśnie na przykładzie tych dwóch Mercedesów o kosztach, yy, pokażemy naprawę. Co jeszcze o tym aucie? Na plus tutaj na pewno trzeba zaznaczyć, że środek tak samo jest w bardzo fajnym stanie. Czarne skóry nie są mocno wyeksploatowane, białe nitki nie są poprzecierane. Samochód ma przejechane niecałe sto tysięcy kilometrów, tam pięćdziesiąt osiem tysięcy mil zdaje się. Częstą przypadłością w tych samochodach jest łuszczący tutaj się chrom z tej klamki, bo kilka tutaj żeśmy mieli u siebie, to w każdym tutaj to odłaziło. W tym, jak widzicie, jest wszystko piękne, ładne, więc to taki mały smaczek. Z pirotechniki odpalony mamy airbag w kierownicy, odpalony mamy pas i poduszkę kolanową. Podobno w tym modelu, nie wiem, jeszcze to sprawdzę, jest tak, że poduszka kolanowa jest wymieniana razem z deską. Zobaczymy, czy to, czy to prawda. Skrzynia automatyczna, klimatyzację ma, o i ładnie, ładny, ładny czarny dach. Taką trochę tylko niemiłą sprawą jest tutaj uszkodzony ten błotnik i kawałek drzwi, więc dodatkowo dojdzie nam tutaj przelakierowanie całego, całego boku, czyli na pewno będzie nowy błotnik. Drzwiczki będziemy musieli tutaj troszeczkę pod, pod, podprostować i, i naprawić błotnik. Nie pamiętam, czy to uszkodzenie było na aukcji, czy nie, bo to już było też jakiś czas. Samochód w ogóle przyjechał y, chyba z Nowego Jorku, z tego co kojarzę. E, i, I co? Z tyłu bardzo ładny, tutaj piękne wszystko, eleganckie, koła nawet z napisem A M G.
Więc, więc co, nie zostało nic innego, tylko po prostu brać się do roboty, porozbierać przód, zrobić listę części i mówię, wszystkie obszerne materiały będą na kanale Car for You. Co to trzeba zrobić? Aha, zasubskrybować, dzwoneczek nacisnąć, no i pisać w komentarzach, co myślicie o mojej chorobie sprowadzania wozów z Ameryki. Cóż mogę więcej powiedzieć? A już niedługo wracamy do normalnych nagrywek, czyli cięcia, yy, szlifowania, yy, klepania i naciągania, więc yy, no, gardło troszeczkę <coughs> już jest lepiej, więc mam nadzieję, że będę do Was przemawiał yy, ochoczo już niebawem. A tymczasem wszystkiego dobrego, cześć.